Więc tak. Yy...
I nasza przewodniczka.
Figueres, Muzeum Daliego i nasza przewodnik.
To nasza przewodniczka po zakamarkach Daliego, Sra Dali Srali.
Nie ma ciebie, Kuba, nie ma ciebie.
Nie, przepraszam, Dali.
Słuchamy, słuchamy.
Salvador Dali. Słuchamy Madzi.
Salvador Dali urodził się w tysiąc dziewięćset czwartym roku w Figueres i zmarł tutaj w tej wieży w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym dwudziestego pierwszego stycznia.
Nie wiadomo, której wieży.
No właśnie, nie wiem.
Zaraz to lepiej nagramy.
Był geniuszem, jeżeli chodzi o sztukę. To był wielki talent. Już od małego dziecka ujawnił swój talent do malarstwa.
To w sumie ja się z tym Dalim różnię tylko tym, że się w tej wieży nie urodziłem.
Nie umarłeś, jeszcze żyjesz. No dobrze, no był jako dziecko. A dlaczego był już jako dziecko yy, wielkim talentem?
No bo już jako dziecko zaczął malować obrazy, już wiesz, no to był talent po prostu.
A ja też malowałem, tylko że mi średnio wychodziło, zawsze dwóje miałem.
No dobrze, no to jemu wychodziło ładnie. No i zawsze był, zawsze był ekscentrykiem, bo już na studiach go usunięto ze studiów.
Będziemy widzieć?
No dobra, ale kto to był ten Dali, bo widzowie ciągle nie wiedzą.
Salvador Dali.
Nie czytamy.
Spokojnie.
Kuba! Kuba! <laughs> Jak to się nazywa?
Jak na mnie to się nazywa? I zaraz. No, Figu, Figueres, miasteczko z dziewiątego wieku. E, tutaj urodził się e, w tysiąc dziewięćset czwartym Salvador Srali.
Salvador y, chwali. Salvador co?
No i teraz tak, yy, całe życie pracował na wizerunek takiego osoby jak był. Napisał parę też książek o sobie, w których nie pisał nieprawdę. No bo udawał przed ludźmi innego niż jest w rzeczywistości.
To znaczy?
No takiego, wiesz, różne historie jakieś o sobie wymyślał. Jak na przykład przyjechał na jakąś galę tą, yy, pokaz swojego baletu, no to przyjechał w samochodzie wypełnionym kalafiorami.
Jedziemy, jedziemy.
Nie, nie, no bardzo ciekawe, Paweł, nie. Z kalafiorami?
Jedziemy.
Już tam słyszałeś, że przyjechał sam... Czyli ogólnie był takim narcyzem trochę, co? Że wszystko byleby o nim było mówione, wszystko byleby on...
No i w jego życiu odegrała dużą rolę bardzo jego kobieta,
Jak miała na imię?
Gala,
A, to ta Rosjanka, tak?
Rosjanka, którą poznał,
Cipuszna.
którą poznał, gdy była żoną jego dobrego znajomego,
Czyli ogólnie taki chujek trochę z tego Daliego.
pisarza. No, zakochali się w sobie, już od tej pory byli razem przez wiele lat.
No ale jak mógł podebrać żonę koledze? To trochę taki...
Odstąpił, kolega mu odstąpił. Nigdy się nie rozwiodła ze swoim mężem, a cały czas żyła z Dali.
No i w jego sztuce ona się wszędzie przejawia, to jest postać w wielu jego obrazach widoczna.
Czyli będziemy podziwiać galę.
Tak, będziemy oglądać galę. Będziemy zwiedzać
Symbole, może w obrazach symbole.
symbole.
Yy, masturbatory tak zwane.
Yy.
Uuu, z grubej rury. Co to za obraz?
Teraz poczekaj, pokażę wam.
I to wszystko tutaj jest, czy to po świecie jest porozrzucane?
Pewnie po raz po świecie całym.
Porozkradali pewnie, albo posprzedawał.
O, wielki masturbator.
Gdzie? I o co tu chodzi?
No, jest pokazana seksualność, świerszcz jest symbolem strachu, dłoń jest symbolem też yy, pożądania. Takie są symboliki. Tak, mrówka jest, yy, mrówki są symbolem rozkładu. Ekstrementy są symbolem czegoś tam.
No.
Co tu wam jeszcze powiedzieć, co by was mogło...
Spokojnie, jakieś pytania może ci... Paweł, masz jakieś pytanie, może zadaj, bo coś chcesz się dowiedzieć. Będzie łatwo.
To wszystko.
No to wszystko. Wydaje mi się, że wystarczy.
Nie, ale ja nie czuję, ja czuję głód, nie, niezaspokojony, nie wiem nic o nim.
Co chcesz wiedzieć jeszcze?
No, chcę wiedzieć, jak się zaczęła jego kariera. Kiedy stwierdzono, że świat go uznał jako artystę wielkiego? Bo to się stało za jego życia, nie po śmierci.
Tak.
Często się zdarza, że po śmierci się...
No. Chyba tak w twoim wieku mniej więcej. Chyba jak był w twoim wieku, to już zaczął duże pieniądze zarabiać.
No to... No to czas na to, no. Muszę widocznie zacząć malować, no.
Nie, wiesz co, wyjechał już na studiach, już, już się wyróżniał, bo go zwolnili na wypisali go tam. A jak wyjechał do Stanów, co było w czasie wojny, no to zaczął pieniądze duże zarabiać.
Czyli musi... Jako artysta?
No, bo robił y, portrety, wiesz, wielu artystów mu zarzuciło, że się sprzedał, że jest taki, tylko na pieniądze patrzy, a on był dumny z pieniędzy, które zarabiał. Wszystko robił, jego cały wizerunek był po to, żeby siebie sprzedać. On wszystko robił po to, żeby siebie sprzedać.
No czyli zaprzedał duszę diabłu, mamonie i sławie.
No tak, ale przy tym był geniuszem.
Niestety, taka jest prawda.
Jego, jego, jego obrazy są takie, że poruszają wyobraźnię, jest parę przestrzeni na jednym obrazie, jest, jest, można wiele rzeczy dostrzec w jednym obrazie.
Tak. Że to jest... O, obraz wymaga...
Faktycznie.
Że obraz wymaga jakiegoś poszuka- poszukiwań.
Że różne klimaty się odnajdują.
No i z biegiem czasu się też rozwijał. Potem zaczął na katolicyzm bardzo się nastawił. Wiara i nauka w jego życiu się bardzo du- dużo się przenikały.
Hmm.
A, to dobry człowiek. Jak katolik, to dobry.
Był zafascynowany odkryciem D N A, budową atomu. Interesował się bardzo nauką. I uważał, że wiara i nauka to jest jedno i to samo.
Ciekawe takie podejście do nauki.
Robił filmy, pisał książki, robił klejnoty, malował obrazy, zdjęcia, no tak.
No wszystko, co się dało.
Na każdej płaszczyźnie.
Figury tworzył w Andorze, chociażby jedną z najpiękniejszych figur, jakie spotkaliśmy w chyba Daliego w życiu, to w Andorze.
Dobrze.
Madzia, może?
No to teraz pytanie do was, jaki jest najbardziej znany film?
Jaki? Dalego?
Ja go nawet oglądałem. Oglądałem dokument o Dalim.
Dali zaraz.
I to się nazywa... Pierwsze słowo. Na P coś, co? Druga literka, bo nie pamiętam słowa po prostu.
Pies.
Jest.
I zając. A nie, to wilki zając.
Nie, już wyleciało mi, ale ja wiem, o co chodzi.
To był przełom.
Pies, który jeździł koleją. <laughs>
Jest.
No, Kuba.
To był przełom w kinematografii. Szok, budzenie emocji.
Ale ja go ogląda oglądałem fragmenty tego filmu.
Oglądaliśmy go w Szczecinie, byliśmy.
Tak?
Pies andaluzyjski.
Andaluzyjski.
A, andaluzyjski, bo pod Katalonią jest Andaluzja. Dzisiaj w Andaluzji upały <laughs> ponad trzydzieści stopni.
cztery stopnie. A Figueres trzydzieści dwa. Siedzimy pod
Dobra.
Dobra.
parasolami.
Starczy.
Ruszamy na zwiedzanie muzeum.
Aż ja piwo dokończę.
Dziękujemy.